Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Star Wars Jedi Fallen Order. W poprzednim odcinku udało nam się w sumie zrobić lekkawy bunt z Łuki. Aktualnie znajdujemy się bardzo blisko przejścia na dach możliwe. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo tam mam się spotkać z, z Sołem. Chyba takiego imię powinno się wymawiać. I tak, yy, jestem tu. Winda jest nieaktywna. Nie wiem czemu. To i to mamy dostępne. Eee, lianami może jakoś, albo tędy.
Nie chcą się otworzyć.
Jestem święcie przekonany, że dam radę tędy dojść. Nie wiem czemu, ale... Takie mam dziwne wrażenie.
Procesor droida strażniczego. Myślisz o tym samym?
Co nam to dało?
B D jeden? Tylko się upewniam, że jesteś.
Odblokujemy sobie.
Jak cię miewasz, B D? Dobrze, cieszę się.
Teraz tak, ee, tutaj nic, jakbym tam przeszedł. Nie no, wydaje mi się, że raczej tędy musimy zajść. Co ja właśnie zrobiłem? No, nie będziemy odpoczywać. Po co? Jeszcze raz, zatrzymujemy. No i teraz mam wrażenie, że powinienem dać radę tak gdzieś przejść.
Brać go! Ten jest mój! Niech ktoś inny się za niego weźmie! Brać go! Uwaga! Niech przyjdzie po nas!
Fajnie, że tak dużo ich tutaj jest. Najlepsze jest to, że nie mam pojęcia, czy ja dobrze idę. Sądząc po przeciwnikach raczej tak.
Nie pozwolę ci uciec!
Nic tutaj nie było, naprawdę? Hmm. Hmm. Mam niby skrót. Mogę hakować droidy strażnicze.
Widzę Jedi! A, dobra. Mogę strzelać! Dorwał jednego z naszych! Nie zabijesz mnie!
Coś ewidentnie tutaj źle robię. Ja musiałbym z windy jakoś przejść. Hmm. Zaczyna się to, czego nienawidzę w tej grze. Szukanie przejścia. Tak, tutaj byłem. Tutaj też byłem. E, po cholerę mi tutaj była ta droga. No i teraz mam niby skrót tu. Tam to już ulepszałem. Teraz mam drogę tu. Naprawdę tędy dam radę przejść? No nie wydaje, coś mi się nie wydaje, ale... O kurde. Wcześniej tędy też musiałem dojść. No powiedziałbym, że, że tędy. Spróbujemy, najwyżej nie. Spróbuję znowu poszukać po internecie jakiegoś rozwiązania. Czyli co, musiałbym tutaj jeszcze raz przejść? On zapomniał o tej wodzie.
Co tam jest?
No, jeszcze źle to zatrzymałem. No, strzelaj. No, strzelisz dzisiaj?
Popełniłeś swój ostatni błąd.
Karma wraca. Fajnie. Um. Znowu na dół jadę, noż. A, bo jeszcze tutaj poszedłem, ja faktycznie miałem wejść. Dobra, już, już, już wiem, co chciałem tutaj zrobić. No, dobra, już. Zrozumiałem, ale... Znowu cholerne przejście. No to nic nie zrobię. Czyli tak, wyjadę tędy windą, to będę jakoś tu, przejdę do góry, to będę tu. A czemu to jest zablokowane? Noż jakim cudem? Tutaj trzeba było zrobić tak, że się przechodziło.
A skoro brałem to moje ulepszenie na droida znacznie później, to czy ja tam nie muszę się udać jakoś? Właśnie nie mam pojęcia. Zajebiście. No bo tutaj było to zadanie fabularne, gdzie musiałem tych Wookiee uratować. No nie wydaje mi się, żebym musiał być tutaj dwa razy, chociaż przejścia żadnego nie widzę. No i oczywiście wszyscy są odrodzeni. Fajnie.
To Jedi! Do ziemię!
O, fajne.
Błąd skanerów.
No, mam go przejętego.
Dzięki, B jeden.
Co ja właśnie aktywowałem? Windę? Windę na dół. A... Czy ja tego chcę? Zależy, gdzie się pojawiłem. No i znowu tracę czas na szukaniu drogi zamiast na graniu. No, byłem tutaj.
To Jedi! Tak jest. Nie dam ci zwycięstwa.
Cóż my tutaj mamy? To było coś ukryte.
Myślisz, że powinniśmy to sprawdzić? Muszę się tylko skupić.
O, chyba że tędy jakoś bym przeszedł. Musiałbym wrócić. Mhm. Kurde, staram się szukać tego przejścia. Eksploruję tą mapę, wszystko zbieram praktycznie. Co mi się nawinie. Tutaj mamy przejście, którym wcześniej nie wiedziałem. I to jest jakaś znajdźka. No nie.
Kto tam?
Sam się o to prosił.
Teraz działa ta winda, naprawdę. No naprawdę.
Mógłbyś pomóc?
No przykra jest ta gra.
Od razu lepiej.
Awaria systemów. Nie ruszaj się.
Daj mi się przejąć.
Nie dam ci zwyciężyć, zdrajco!
Gdzie strzelają? Nie wiem. Ja bym przyszedł tędy najlepiej. Albo nie. Albo nie.
Skupić się na celu.
Pożałujesz tego. Silny cios.
Nie musimy się nawet wysilać.
Bo nie macie szans. No.
Przygotuj się!
Jedi! Nie damy rady przebić mu kadłuba.
Robi się!
O cholera.
Niewydolny człowiek.
Pięknie. Fajnie, że tam było to zasilanie do windy, które mijałem, nie wiem, z dziesięć razy chyba.
Słuchajcie, to były trudne lata. Oni zabrali nam bliskich, przyjaciół, rodziny. Mroczny czas. Jednak ogień wciąż płonie. Nadzieja wciąż trwa. Jedi jeszcze nie przepadli. My nie przepadliśmy. Kashyyyk wciąż nie przepadł. Za sprawę!
Wiecie, co Imperium zrobiło z Kashyyyk. Takie historie dzieją się w całej galaktyce. Moja grupa chętnie przyjęłaby Jedi.
To zaszczyt. Ale mamy misję, której nie mogę przerwać. Jeszcze nie.
Będę czekał. Pamiętaj o tym.
Kal, jestem Mari Kosan, a to dowódca Czojsyk.
A nie znam waszego języka.
Czojsyk mówi, że zrobi wszystko, żeby znaleźć Tarfula i poręczy za was.
Myślisz, że żyje?
Więcej wiary, Kal. Będziemy w kontakcie. Za sprawę.
Znasz Tarfula?
Był w załodze Tarfula. Pojmano go w trakcie misji. Tarful nie chciał ryzykować misją ratunkową. Długo tkwił w tej rafinerii. Czojsyk znajdzie wam Tarfula, ale on ciągle się przemieszcza. To może potrwać.
O więcej nie proszę. Dziękuję. Walczysz już tak długo. Wojna czegoś cię nauczyła?
Nic tak nie zbliża jak nieszczęście. Wszystko, co odbiera nam Imperium, dodaje nam sił. Każda krzywda zachęca, by do nas dołączyć. Trzymając się razem, zwyciężymy.
Tak jak dziś. Dziękuję.
I teraz yy, kolejne pytanie, gdzie miałbym pójść? Powiedziałbym, że przez to przejście, które było wcześniej zamknięte, może? Nic. Aha. Mhm, miałem jeszcze tam wrócić. Tu jest winda, z której mogę skorzystać. Dostępne. No to ja chcę skorzystać jak dostępne. Nie skorzystam, no...
Trzeba prądu, B D.
Fajnie, że mi to powiedział teraz. To jest bez sens. Naprawdę, już nie rozumiem kompletnie tej gry.
Monitorowałam łączność Imperium i coś przechwyciłam. Projekt Świder został reaktywowany. Imperium może znaleźć kolejny grobowiec Zeffo.
Przed nami jeszcze sporo pracy. Czy So i reszta są bezpieczni? Zawsze widzisz pozytywy, co? Ej, um, dzięki. Za wszystko.
Fajnie, że o tym mi powiedział dopiero. Kal, kiedy byłem obok tego, że przeciążenie jest potrzebne do windy, mimo że przejście było napisane jest dostępne. A jak myślę, a jak widzę, że jest coś dostępnego, to mogę od razu to pójść, a nie aktywować. To byłoby nieaktywne.
Hej, Sir.
Kal, dobrze, że jesteś cały. Odezwała się Mari Kosan. Wiemy, że nie znalazłeś Tarfula.
Uwielbiam ryzykować życie po nic. Coś wspaniałego.
Wcale nie po nic. Mary i Joystick dadzą radę.
Grunt to pewność siebie. Każdemu by się przydała od czasu do czasu.
Hej, ja też staram się być pewny. Na przykład tego, że jak zginę, to się bardzo wścieknę.
Spisałeś się. Nie znaleźliśmy Tarfula, ale ocaliłeś wiele istnień. Pamiętaj o tym.
Dzięki.
Mogę tutaj coś zrobić, czy nie do końca? Um, rozumiem, że mapa gwiezdna, tak? Chyba tak.
Hmm, no to teraz...
Powrót naprawdę na Zeffo, no to moją znienawidzoną planetę. To lecimy!
Wracamy na Zeffo. Powrót na Zeffo, co?
Imperium mogło znaleźć grobowiec Zeffo. Musimy się pośpieszyć.
Cóż, szkoda. Ludzie S O mówią coś o grze na duże stawki. Parę kredytów zawsze się przyda, nie?
Hazard! Greez, rusz głową. Jak tak dalej pójdzie, pomioty Haktionów w końcu cię odnajdą.
Te gnidy? Wyczuję ich z odległości parseka.
Nie potrzeba mi nowych problemów z bandytami przez twoje zamiłowanie do hazardu.
Dobra, tak, racja. Potrzebuję się tylko czasem nieco zrelaksować. Tak czy siak, to już przeszłość. Nie będzie problemów. Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
O, znienawidzona mapa.
Czeka nas bardzo długa podróż. Te starożytne grobowce nie przetrwałyby tak długo, gdyby było łatwo je znaleźć.
Mogę podjąć się tego zadania.
To dobrze. Cieszę się, że wierzysz w to, co próbujemy osiągnąć.
Zawsze tak było. Ufałem mocy, od kiedy byłem adeptem. Ta lista nazwisk to próba. Wierzę, że mi się uda.
Cenię twoją pewność siebie. Taka podróż to wyzwanie, z jakim nigdy wcześniej nie miałeś do czynienia.
Rozumiem. Chyba jestem gotowy.
Pomożemy ci, Kal.
Mm, u. Droga zajebiście ciekawa, czyli tak, tutaj zejdę na dół, tutaj to... Nie, no już znam drogę, ja już wiem, gdzie mam iść. E, ten przejście najprawdopodobniej wyląduje tam na samym dole, gdzie to były dwie windy.
Po prostu z nim walczcie!
Znowu się pojawili.
Dotarłem do pozycji wroga!
Coś, coś źle poszedłem. Ja bym przeszedł tędy. Chyba za wcześnie pochwaliłem, że wiem, gdzie mam iść. Jakbym przeszedł tędy. Dobra, chyba tędy jakoś mam iść. Bo kojarzę akurat to dolne miejsce, gdzie były obydwie windy. Tylko że jedna była dalej od drugiej. Tyle wiem. Noż ty cholero. Czy to było na pewno tutaj? To, to było tutaj. Tylko że to było właśnie jakoś tak u góry. I jedną windą właśnie wjechałem tutaj. I udało mi się tędy wydostać. I będę musiał tutaj zlecieć na dół.
To tędy? No dobra.
I czemu cały czas nie mógłby nam tak podpowiadać? Ja tego kompletnie nie rozumiem. Odpoczniemy. Dwa punkty umiejętności. Na pewno wydamy w coś, coś przydatnego według mnie. Mm. O, uzyskiwanie energii. Wydaje się być ciekawe. Może... Dodatkowo jest... A, czasem używam tych stymów, to niech już będzie. Przynajmniej dodatkowa umiejka. No i na to chodzi, że na razie zostały nam tutaj trzy, sześć, siedem umiejętności, z czego pewnie te kropki się uzupełnią, gdy zdobędę kolejne, kolejne moce, czyli oprócz jedynki, czyli tego zatrzymania, dwójki odepchnięcia, to pewnie będzie trójka, czwórka, piątka, tak mi się wydaje. Albo trójka po prostu, żeby nie było tego za dużo. Więc tutaj wydaje mi się, że będzie trzeba zjechać tą windą na dół. Tutaj pewnie pokonać paru przeciwników, iść do tej windy, wjechać do góry. Tędy poprzechodzić. I to już się pojawia problem. To niby mam niezbadane, więc może tędy dałoby radę jakoś przejść i może tutaj coś by było. Bo z tego co tutaj widzę, tutaj jest ta zjeżdżalnia, którą zjeżdżałem. No dobra, to to... Więc spróbujemy to ogarnąć dopiero w następnym odcinku. Siemka.